Naszą podróż rozpoczęliśmy w Pekinie, następnie dotarliśmy do Starego Pingyao w prowincji Shanxi. Zjechaliśmy dalej na południowy wschód do Chengdu w Syczuanie, by po kilku dniach ruszyć na południe do krainy ryżu w prowincji Guangxi. 1100 km pociągiem, a za oknem krajobrazy, od których ciężko było oderwać wzrok. To miejsce, w którym tylko jedno zdanie cisnęło mi się na usta.
To jest raj.
Chińskim Uberem ruszyliśmy z Yangshuo do miejsca, gdzie mieliśmy spędzić kilka kolejnych dni, odkrywając jeden z najpiękniejszych zakątków Chin. Po drodze próbujemy lokalnych specjałów.
Nowe rejony Chin i nowe smaki. Spójrzcie tylko na to. Wygląda jak ciastko, ale ja już w swoich rękach czuję, że to jest troszeczkę inne niż nasze ciastko. Bardziej ma taką zimną, żelowatą konsystencję, ale zobaczcie, hit jest tutaj. To jest przyklejone na liście. Nie będę próbować tych liści jeść, natomiast tego żelka jak najbardziej sobie spróbuję. Ciężko mi powiedzieć, co to mogłoby być, bo jak dla mnie mogły to by być na przykład suszone owoce takie zmiksowane na papkę i zżelowane, a równie dobrze mógłby to być też jakiś ryż na przykład w tym, jako że jesteśmy już w prowincji, która słynie z ryżu.
Miejsce, w którym się zatrzymaliśmy, to prawdziwa perełka. Właściciele przywitali nas herbatą, a z okna roztacza się widok na krasowe ostańce, które pokrywają tu ziemię bardzo gęsto, tworząc iście baśniowy krajobraz.
Dostaliśmy specjalną herbatę. Już zdążyłam zauważyć, że herbata tutaj jest znacznie bardziej popularna niż kawa. Często dostaje się ją też, tak jak wodę w niektórych restauracjach, zupełnie za darmo. Powiem Wam, że napar ten pachnie trochę grzybami i troszeczkę czymś słodkim. Jest to bardzo dziwne, dlatego że ja ten zapach kojarzę z tego, jak się właśnie u nas gotuje grzyby. I w środku znajduje się coś. <laughs> Zobaczmy sobie, co to jest. Spójrzcie. Coś takiego. I jeszcze coś takiego.
To jest twarde, to jest skórka od tego. Tak więc okej, już wiem. Ten napar został zrobiony z pewnego owocu. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. To jest coś takiego. Wygląda jak kiwi, ale to jest twarde i to jest bardzo lekkie, takie puste w środku. Robi się z tego napar na jakieś problemy z gardłem. I wygląda to tak, że właśnie odrywa się część tej skorupki i zaparza. Ale z tego co widzę, to tutaj pani, która nam to przygotowała, dodała też część ze środka. Powiem Wam, że dobre to jest. Takie słodkie, ale ten taki grzybowy posmak i grzybowy zapach jest dosyć dziwny. Listopad to jedna z najlepszych pór do tego, żeby zwiedzić tę część Chin, bo przestaje tutaj być tak deszczowo. Robi się tutaj pora sucha, natomiast mam troszeczkę pecha, dlatego że jest dość zimno. Za 3 dni temperatura ma być 22-25 stopni Celsjusza. Dzisiaj jest około 14-15. Spójrzcie, jak jest tutaj pięknie. Jakie piękne są te góry. To jest jedno z najpiękniejszych miejsc, jakie widziałam na świecie, ale też jakie będzie mi dane zobaczyć. Jestem zachwycona, zachwycona tym miejscem. Góry niczym zęby smoka strzeliście wyrastają z ziemi, są gęsto porośnięte drzewami, ale gdzieniegdzie przebija się skała, można ją zobaczyć. To jest również teren, w którym można się wspinać, więc raj jak dla mnie.
Na początku było tu morze, z którego zostały wapienne góry, rzeźbione przez wodę i wiatr stopniowo ulegały erozji. Dziś pośród równiny wyrastają wapienne ostańce, nazywane językiem nauki krasem wieżowym. To miejsce przyciągało od lat badaczy, geologów, geografów, również Polaków. W latach 50. ubiegłego wieku badania prowadził tu polski uczony Mieczysław Klimaszewski.
Jest tutaj naprawdę bardzo, bardzo zielono, czemu się nie dziwię, bo jest dość wilgotno. Ludzie od samego rana pracują w polu, wokół, zobaczcie, przykryte warstwą chmur, piękne, strzeliste góry. A tutaj pan oczyszcza rzekę łopatą. Być może coś łowi, nie wiem. Ale wygląda to bardziej, jakby oczyszczał.
W niektórych miejscach ludzie wciąż robią pranie nad rzeką. Jednak sielski krajobraz chińskiej wsi przeplata się tutaj z nowozelandzkim hobbitonem czy tchnieniem Ameryki Południowej.
To jest coś, do czego szczerze mówiąc mam mieszane uczucie, bo jest tutaj takie mydło i powidło. A jak dla mnie to samo to miejsce jest tak piękne, żeby wystarczyło, żeby zachęcić ludzi, żeby tutaj przyjechać.
Tak to chyba już jest, że w pięknych miejscach powstają jarmarki próżności, bo powszechnie wiadomo, że pozytywne emocje otwierają portfele. Mijam więc zgiełk ulicznych sprzedawców i uciekam bliżej natury, która jest dla mnie największym skarbem.
To jest naprawdę jedno z najpiękniejszych miejsc na świecie. Jestem tutaj zupełnie sama. Tylko jakiś lokalny rybak i ja. Aż sama sobie zazdroszczę. To jest tak pięknie.
Rzeka, która tędy przepływa, nosi nazwę Spotkania Smoka. Legenda głosi, że osiedlił się tu kiedyś smok z Morza Wschodniego. Mieszkańcy spotykali go czasami wylegującego się na brzegu. Po smoku nie ma dziś śladu, za to nad rzeką spotykamy bambusowe tratwy. Dzięki nim można podziwiać tę baśniową krainę z jeszcze innej perspektywy.
W tym miejscu jest bród. Kiedy woda spadnie jeszcze trochę bardziej, bo dopiero zaczyna się tutaj sezon suchy, to będzie można przejść tutaj bosą stopą. A tutaj rodzinka robi sobie spływ łodziami bambusowymi.
Rzekę przecinają liczne jazy, które budowane były przez miejscowych po to, by umożliwić zwierzętom swobodne przemieszczanie się między brzegami rzeki. Dziś wiele z nich jest już zniszczonych. Pędzimy na naszych skuterkach dalej, delektując się zupełnie nowym, nieznanym nam obliczem Chin.
W powietrzu czuć tutaj wilgoć. Jest niesamowicie cicho. Słychać bardzo dużo ptaków wokół.
Rzeka, pola i dopiero tam na horyzoncie zabudowania.
Zostawiam to miejsce za sobą i jadę dalej, przed siebie, podpatrując zwykłe życie lokalnych mieszkańców.
Z tej strony mamy piękne góry, rzekę, tutaj ścieżkę i zobaczcie, pole ryżowe, a tutaj dalej bananowce. O, tu. Pola ryżowe są stale nawadniane, tak jak widzieliście, ryż stoi w wodzie. Tutaj jest rzeka. Stąd woda jest czerpana i takimi kanałami jak ten jest rozprowadzana tutaj po tych polach. Kiedy jestem w takich miejscach, zawsze sobie myślę, że ktoś miał szczęście się tutaj urodzić. Pięknie tutaj jest. Wiem, wiem, życie na pewno nie należy do łatwych, ale widoki myślę, że bardzo je osładzają.
Większość starszych ludzi od zmierzchu do świtu pracuje w polu. Pracę wykonują głównie ręcznie, z wykorzystaniem podstawowych narzędzi. Uprawy ryżu, z których słynęły brzegi rzeki, teraz stopniowo są zastępowane przez bardziej dochodowe warzywa i owoce. Nieodzownym elementem tutejszego krajobrazu jest bambus, który wykorzystywany jest niemal w każdej dziedzinie życia, w budownictwie, konstrukcji łodzi czy nawet gotowaniu. Cały region słynie z dania, do którego przygotowania wykorzystywane są pędy tej rośliny. Zapewniam Was jednak, że w sposób, którego się nie spodziewacie. Za chwilę Wam to pokażę.
Kurki z wolnego wybiegu, ale piszczą.
Hoduje się tu również zwierzęta. W rzece natomiast poławia się ryby, które w wielu miejscach są serwowane w malutkich, przyrzecznych knajpkach.
还有煎鱼的请的那个，哎，那个美女，我拿个手套。
Lokalna chińska knajpka, jak to z lokalnymi chińskimi knajpkami bywa, ciężko się dogadać, bo menu jest w języku chińskim i często jest tak jednak, że jak się próbuje tłumaczyć, to wychodzą takie troszeczkę dziwne rzeczy. Jednak zdecydowaliśmy, że zaryzykujemy rybę, jako że jesteśmy przy rzeczce, więc może być smaczna. I do tego taki lokalny przysmak, ryż, który jest gotowany w bambusie. Jestem bardzo ciekawa, jak to będzie smakowało. Dostaliśmy już przystawkę, którą są dzisiaj lekko kiszone, tak mi się wydaje, po zapachu, jakieś warzywa, marchewka, a to drugie być może jakaś rzepa. Muszę Wam powiedzieć, że to białe warzywo jest bardzo dobre. Jest w takiej zalewie słodko-octowej i lekko pikantnej. Fajnie chrupie. Naprawdę, naprawdę smaczne. Uwielbiam te marynaty tutejsze. Marchewka jest jeszcze bardziej twarda, ale też właśnie się przebija ten posmak taki octowo-słodko-pikantny. Ale ta pikanteria jest taka bardzo fajna, bo ona jest taka delikatnie szczypiąca w język. Pani polecała nam, żebyśmy wzięli kurczaka, ale nie zdecydowaliśmy się, bo cena tego kurczaka jest zaporowa. Co prawda jest to cały kurczak wyglądający jak taki opiekany narożnie i kosztuje 168 juanów, czyli to jest jakieś 70 zł, 80 zł, 90 może nawet. No. Przyszła nasza ryba w pomidorach. Bardzo, bardzo duża porcja. Jest też ryż w bambusie. Ale zobaczcie, jak fantastycznie wygląda. Fajnie było zjeść lokalną rybę, chociaż była troszkę droga, jak się okazało. Zapłaciliśmy za nią i za ten ryż bambusowy około 150 juanów. Stwierdziliśmy, że pójdziemy sobie jeszcze na spacer tutaj w naszej okolicy i że pójdziemy kawałek w kierunku tych pięknych, zębiastych gór. Jest tutaj przepięknie. Tutaj wszędzie wokół są pola uprawne, pola ryżowe.
Co ciekawe, można tu zaobserwować ryż w różnych fazach wzrostu. Kiedy rośnie, jest zielony, ale kiedy jest gotowy do zbiorów, staje się złoto-żółty. Bardzo łatwo jest dostrzec pola takiego ryżu, bo odcina się mocno od soczystej zieleni. Ciekawa jestem, czy tak wyobrażaliście sobie dojrzały ryż.
Bez względu na szerokość geograficzną ludzie lubią obcować z naturą. Ludzie doceniają piękno natury. Co więcej, sami w naturze czują się piękni. W Polsce mamy rzepiary, mamy zbożary, mamy też słonecznikary. W Chinach natomiast są ryżary.